Nad polskim Bałtykiem. Całuję wodę. O, przepraszam, mama.
Ej, Kasjan! Pocałowałeś?
Całujemy Marek! Marek! Całujemy!
Słucham. I już jestem mokry.
Się łacimy?
Nie, ja powiedziałem teraz.
Nie? Nie, to pani się przesadzało.
Wystąpiła pani w filmie.
Nie, ja naprawdę teraz nie powiedziałem.
Film kręcisz?
Tak.
Powiedziałem. Teraz nie powiedziałem.
No, to nie był on, to był e, Piotr. Najmocniej przepraszam.
Tomek! Nie klnij, bo...
Powiedz coś do, o naszym polskim Bałtyku. Występuje w profesjonalnej telewizji, bez śmiechu.
Ona zademonstruje.
Oto dwa okazy przyszłej. A ty to filmujesz?
Napiecha!
To jest kaszalot.
Ja też, ja też, ja też.
Ona cześć! Ja cześć!
Ja też.
Ona cześć!
Ona też, a ja.
To jest Tomuś.
Hejo!
Gej.
Tulimy?
<laughs> Ej, Marek.
Co ty dupcy?
No nie?
Co ty kurwa dupcy? <laughs> Fajne morze, nie?
Ci też pokażę. To jestem ja niby Czesio.
To on.
Tak.
To my!
Nie pamiętam. Co miałem będzie
Lodzik?
Lodzik.
szkoda.
Lubi loda być go. Trzy atomówki, które uratują świat.
Pa, ja to bez gra.
Ała, lecę!